Sponsorem filmu jest firma Optimal, dostawca urządzeń fiskalnych.
Die regionale Musikkapelle Istebna.
Bez tej promocji dzisiaj bardzo ciężko się przebić, zwłaszcza z tą kulturą ludową, z folklorem. Nie jest to taka medialna sprawa, także po to też robimy i te koszulki, i te filmy, i strona internetowa teraz będzie nowa robiona, jakieś płyty C D, czy foldery, czy plakaty. No mnóstwo, mnóstwo projektów piszemy właśnie na działania promocyjne. Ten film, który powstał w tych siedmiu językach, będzie jeszcze wznowiony dodatkowo w czeskim i słowackim, także znowu następny nakład, dwa tysiące sztuk filmu pójdzie, pójdzie w Europę, pójdzie w świat, bo po to to jest. Jest to konkretnie film do, do instytucji kultury, do organizatorów festiwali.
W tym zespole wszystko jest autentyczne.
No, głównie po to to jest zrobione, natomiast jeżeli ktoś będzie chciał na pamiątkę taki film mieć, to oczywiście również nie ma, nie ma przeszkody.
Wszystko płynie z serca. Koncert
Zrobiliśmy jak gdyby trójdzielny ten film.
już ponad sto lat.
Jedną ofertę taneczno-wokalną, taki typowo program sceniczny. Jest oferta Wesela Góralskiego, z którym zespół w zeszłym roku zdobył Złote Żywieckie Serce na Festiwalu Górali Polskich. I jest oferta kolędowa, bo bardzo dużo jeździmy z tymi koncertami kolęd, pastorałek góralskich i po Śląsku, i po dalszej nawet okolicy. Także te trzy rzeczy znalazły się na razie w filmie. Natomiast do tego następnego filmu jeszcze chcemy obrzęd Mikołai wrzucić, który również został nagrany, także jak gdyby jeszcze tą ofertę poszerzyć. Zespół jest znany tutaj w okolicy, ale my bazujemy głównie na tym, żeby za granicę gdzieś na festiwale wyjechać, a tam dzisiaj bez, bez takiej płyty właściwie nie ma nawet co szukać miejsca. Gramy za granicą dużo. No w zeszłym roku było bardzo intensywnie, bo byliśmy w Chinach z kolejną grupą w ambasadzie polskiej. Byliśmy w Rumunii na dużym festiwalu międzynarodowym i w Macedonii również na takim festiwalu. Natomiast na ten rok, na dzień dzisiejszy już mamy zaplanowany wyjazd do Turcji na czerwiec, też na taki duży międzynarodowy festiwal. Ale przypuszczamy, że jeszcze jakiś jeden czy dwa festiwale zagraniczne na pewno wpadną. Są to i konkursy, i zwykłe takie po prostu przeglądy międzynarodowe. Chodzi o to, żeby gdzieś pojechać, też zobaczyć inne zespoły. Przeważnie na takich festiwalach są zespoły z różnych krajów, z różnych kontynentów, także i wzajemne poznawanie się, no i zwiedzanie, bo to są bardzo ciekawe miejsca. Tak jak w Chinach to był Pekin, teraz w Turcji to jest Stambuł, także to naprawdę są takie miejsca, gdzie można pojechać turystycznie, ale na pewno nie tak niskim kosztem, jak, jak my to robimy w zespole.